Siemanko, z tej strony Katirtitudzio i pewnie się zastanawiacie, dlaczego jestem w takich okolicznościach. Jestem w takich okolicznościach, bo trafiłem taką super kartę. Znaczy nie trafiłem, tylko odblokowałem. Uwaga. To jest Brock. Zobaczcie ino na niego. Troszeczkę sobie nim pograłem. No i oczywiście nie zapomnę tutaj o łapkach w górę i subskrypcjach, bo mamy 15 subskrypcji. Jestem wam tak wdzięczny, że chyba nawet nie wiecie. Uwaga! <clears throat> Jeżeli pod dzisiejszym odcinkiem zostawicie 5 łapek w górę, to <clears throat> wbija odcinek z Andrew HD. Ok? 5 łapek w górę i wbija odcinek z Andrew HD. Tam jest. Cyk. Holy shit. Dobra, jeszcze szybko tak go uderzyć. Nie, zabrał mi dużo życia, ale to nie jest ważne. Teraz sobie polecimy gdzieś i kogoś zabijemy. Uwaga. O, 9 osób, fajnie. 8. O nie, Leon. Leon! Leon mnie atakuje. Nie, szóste miejsce. Nie wiem, plus 1? Plus 2 nawet, wow. Uhuhu, fajnie. To co, gramy ponownie. Okej. <clears throat> Wygramy, wygramy na pewno, na więcej niż 100%. Brock ma świetny super atak. Cyk. Dobra. Mamy tu. O, jakiś Konrad tam został zabity. Okej. Teraz pytanie, gdzie mogą być inni. Oni się też mogą chować w krzaki. A sobie poatakujemy trochę tego gościa. A, znowu on.
A. O no nie, no trafił mnie. No nie, to nie fair. Tak być nie będzie. +2. Tylko +2 na razie. Wcześniej sobie troszeczkę pograłem tym Brokiem. Spoko. Cyk, cyk i cyk, i cyk. I tutaj się trochę zbliżę i cyk, i cyk. Dobra. Dobra. Jest rozwalone. Brokiem mi się będzie fajnie grało, dopóki nie dostanę 10. rangi. Ha, ha, ha. Jeszcze cyk, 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 cyk. Okej. No nie no, co ten gościu tam robi? No dawaj. Ale mnie zbił. Mama, on mnie bije. No nie, no I gotta please no. Please no! Siódme miejsce! Niestety tylko siódme, -0. Ha, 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 dobra. To co, lecimy jeszcze raz, widzowie. Tylko sobie mi się dodają te śmieszne, wiecie co? Te czaszki. Dzisiaj się jeszcze pojawi odcinek z Clash Royale. O ile się w ogóle pojawi. Brac, kurde. Bibi! Bibi głupia! Gościu ma Bibi. Ja nie potrafię grać przeciwko Bibi. No God, please, no! Jezus Maria! Co to miało być? -2. Świetnie. Róbmy tak dalej i przegramy. Ten Brok jednak nie jest taki super, jak mi się wydawało. Chociaż raz zdobądźmy tutaj drugie miejsce. Dobra, chyba stara taktyka. Jak nie stara, to nowa, haha. Stara taktyka. Okej. W krzaki, polecam to. Ale to sobie cyknę. Chyba nikogo tam nie ma, tak mi się zdaje.
Cyk i cyk. I jeszcze raz. Okej. Co to za guma balonowa? Gumball, gummy ball, gummy, gummy, gumball. O nie! Jakiś śmieszny robocik mnie tam gonił. Dobra. Dobra, niech se tam pójdzie. Okej. Spokojnie, wygramy. No, piąte miejsce. I takie coś to mi się podoba. Nie, Bibi. Nie. Czwarte miejsce niestety. Czwarte miejsce niestety. Tylko czwarte miejsce. Ale aż plus 3. Czyli odrobiliśmy tak jakby straty z tamtego. Okej, mamy 1042 pucharki. Dobra. O, nawet skrzyneczkę sobie otworzymy. Nic ciekawego, tylko peny jakiś ulepszacz. Takiego penego, wiecie? No dobra, ulepszę tego penego. No w sumie to troszeczkę dużo dostanie, ale dla mnie tak czy siak za mało. Okej, no to lecimy z jeszcze jedną rundką. Będzie spoko. Małe loko. Okej. Tutaj sobie pójdziemy. No nie, z netem mi się coś dzieje. Ja nie lubię, gdy mi się coś z netem dzieje. Okej. Nie, strzelę gdzieś po prostu. Ale spokojnie, z netem się mi no, tymczasowo dzieje. Później mi się to... No jak widzicie... No później mi się tego nie robi. Jezu, jaki ten Leon dobry. Jaki on jest szybki. Nie. Holy shit. No nie no, z netem. Tylko przez neta przegram. Tym razem. Okej. Cyk. Dobra. O nie, znowu ten Leon. No ile można z tym netem robić? Ja... No chyba nie wiecie, co bym teraz powiedział. No super nubek ze mnie. No super nubek.
No minus 0, ale trudno no. Okej. No to co, widzowie, to by było na tyle. W dzisiejszym odcinku testowaliśmy Brocka. No niezbyt fajnie mi się nim grało, niezbyt fajnie. Ale no polecam tą kartę na przyszłość. Jeżeli macie małą rangę tym Brockiem, to wam się po prostu przyda. No to co? Cześć i na razie. Nie zapomnijcie zostawić subika, lajka, znaczy subika z dzwoneczkiem i lajka. Cześć i na razie.